Mam nadzieję, że tam w końcu zagramy po raz wtóry. Ehm, oczywiście konstrukcja jest przenośna. W zestawie, o który wnioskujemy, jest cała infrastruktura oraz niezbędne narzędzia do tego, żeby te ławki złożyć, przenieść i wykorzystać, być może na nowym stadionie. Tablica L E D. Szanowni Państwo, to zdjęcie to nie jest zdjęcie sprzed paru lat, ono jest sprzed dwóch miesięcy bodaj, może trzech. I to zdjęcie jest u naszych, zrobione u naszych sąsiadów w Hajnówce. Tak prezentuje się stadion, część w zasadzie stadionu w Hajnówce. Tutaj mamy ławkę rezerwowych, mamy również zegar, czyli nasza druga pozycja, o którą walczymy. Zegar, który może być wykorzystywany podczas meczów piłkarskich, podczas innych imprez odbywających się na stadionie, a tych, jak wiemy, za wiele nie ma. Nasze projekty mają posłużyć temu, aby to miejsce stało się coraz bardziej atrakcyjne dla mieszkańców oraz dla potencjalnych organizatorów.
Nie tylko do przejścia z jednego końca w drugi. E, uporządkowania układu komunikacyjnego pod kątem zmiany nawierzchni parkingu, który znajduje się w sąsiedztwie. Wprowadzenia zieleni, wprowadzenia obiektów małej architektury, w tym elementów placu zabaw. I trochę więcej o tych elementach opowiem na kolejnych slajdach. Zaproponowałam wprowadzenie huśtaweczki dwustanowiskowej, takiego elementu wielofunkcyjnego ze zjeżdżalnią, bujaka, wkomponowanie nowej piaskownicy, jakichś ławeczek piknikowych, w których mieszkańcy będą mogli nawiązywać kontakty społeczne, czy po prostu się gdzieś zatrzymać, wracając z zakupów. No i nieodzownym elementem każdego terenu zieleni jest oczywiście zieleń. Z tego powodu e, pojawią się tutaj drzewa, szybko rosnące brzozy, troszeczkę wolniej rosnący, ale bardzo okazały dąb, e, krzewy, między innymi derenie, pęcherznice, hortensja, tawuły, no i cały zestaw bylin i traw ozdobnych.
Długo służyć naszym czytelnikom. Zbudowana ze stali nierdzewnej i myślę, że stąd ta kwota, która już producent tutaj nas uczula, że w przyszłym roku te ceny materiałów mogą jeszcze ulec zmianie, dlatego nasza ta wycena czternastu tysięcy z groszami jest taką ceną już, powiedziałabym, ostrożną i planu-, już planujemy taką podwyżkę w przyszłych latach. Rzutnia jest taką alternatywą, jest taką, takim ukłonem w stronę czytelniku, czytelników i myślę, że są różne, różne scenariusze życiowe, dlaczego czytelnicy nie oddają książek. Także chcemy im, im umożliwić także w różnych godzinach, nie tylko w godzinach otwarcia biblioteki. Bardzo dziękuję.
Zadaszona i Służyć będzie celom także takim jak walka ze smogiem, przeciw zanieczyszczeniu powietrza, działa jak filtr powietrza, no tworzy taką zdrową strefę relaksu dla mieszkańców, dla turystów. W skład tężni wchodzić będą także ławki, gdzie będzie można spokojnie usiąść i odpocząć.
Ja nie do końca się zgadzam z tym, że tylko na rozrywce powinniśmy bazować. I pomyślałem sobie, że taki festiwal powinien być pewną myślą, którą można puszczać w eter, którą można zarażać i którą można by, no nie wiem, jakieś zmiany może nawet wywołać. Mam nadzieję, że coś z tego by wyszło. Aha, co to jest ta kropka? W dziewięćdziesiątym roku sonda Voyager, odlatując z naszego układu słonecznego, zrobiła zdjęcie naszej planecie. I ta kropeczka to jest nasza Ziemia. No i to pokazuje, że w zasadzie oprócz naszej planety to jest dużo, dużo nic. I to mówi tak naprawdę to, że jesteśmy fajną konstrukcją i warto o nią dbać, warto zajmować się nią i troszczyć się o nią.
Um, Bielski, rower jest nieodłączną częścią Bielska Podlaskiego i w kulturze, w codzienności ludzi, mieszkańców Bielska jest tak normalny, że aż niewidzialny. Nie zwraca się na niego w ogóle uwagi. Tak jak w niektórych miastach jest to pewne novum, tak jak w niektórych miastach jest symbolem e, jakiejś e, oderwania od e, powszechnych trendów, jakiegoś alternatywnego sposobu życia, tak w Bielsku Podlaskim jazda rowerem to jest coś zupełnie naturalnego. I o tym właśnie chcieliśmy opowiedzieć za pomocą tego projektu fotograficznego. Jest to projekt, który ma promować Bielsk Podlaski, pokazywać, jak normalny jest tutaj rower, jak naturalne jest to rozwiązanie, promować to, że warto z niego korzystać, tym bardziej jeżeli chodzi o środowisko naturalne, o własne zdrowie i tak dalej. Natomiast ten projekt akurat w tej formie ma zabłysnąć na arenie międzynarodowej. W, w jaki sposób? Otóż jednym z elementów tego projektu jest wystawa fotograficzna na, przy ratuszu, ale najważniejszym elementem tak naprawdę jest całokształt tych działań, czyli działania, które mają doprowadzić do stworzenia serii fotografii i prezentacji tych fotografii w internecie na skalę, na skalę ogólnopolską, regionalną i międzynarodową. I teraz jaki ma być cel tego?
Chodzi o to, żeby pokazać mieszkańcom Bielska Podlaskiego, mieszkańcom województwa, że w tym miejscu, w tym mieście warto żyć. Że to nie jest miasto, z którego się wyjeżdża, tylko to jest miasto, do którego warto przyjechać i się tutaj osiedlić, rozwijać się, a nie myśleć o, o swoich perspektywach w Krakowie, w Poznaniu i tak dalej, i tak dalej.